Halo, halo, witam wszystkich, mam nadzieję, że mnie słychać. E, oto poradnik, e, poradnik arkusz, arkusza kalkulacyjnego Google. E, więc tak, e, na szybko, mm, bez owijania w bawełnę. Najpierw sobie otwórzmy go. A, więc y, wpisujemy arkusz Google, klikamy. Bardzo proste, wszystko jasne. I tutaj klikamy pusty, czyli puste okno. I mamy. <clears throat> No i teraz tak. E, może na początek zacznijmy głównie e, od tego, co będziemy tutaj głównie robić, czyli funkcji, e, innych rzeczy. Może na początek e, najważniejsze chyba e, filtry, myślę. E, chciałem sumy częściowo, ale stwierdziłem, że filtry będą e, najpierw, więc zróbmy sobie tabelkę. Mhm. Powiedzmy w ten sposób. I tutaj jakoś tak byle jak. O, dobrze. I teraz tak, jak działałem hmm, filtry. Teraz tak, hmm, tutaj klikamy i tutaj mamy, oj, znowu y, chwileczkę, zrobiłem pewien błąd, y, muszę to usunąć. Wyłączam filtr. Y, tutaj muszę wpisać tytuł i tutaj. Dobrze. Teraz tak. Klikamy dalej i dajemy utwórz filtr. Filtr właściwie. I teraz tak, jak to działa? Mianowicie mamy tutaj sobie dwie tabele. I e, mamy tutaj e, różne, e, wszystkie te e, formuły, które tutaj się znajdują, mamy zaznaczone, tutaj też. I jeżeli odznaczymy sobie którąś z nich, to ona zniknie. Łącznie z tą obok. Oznaczyłem trójki, trójkę, nie ma trójek. A z tej, przez to, że były tu. Aczkolwiek jakbym, chwila, um, poszukam jakiegoś innego przykładu. A, powiedzmy Załóżmy, że wpiszę tutaj piątkę i te, y, tutaj stąd y, wymażę piątkę. Ta piątka zostanie, ale ta piątka z tą drugą rzeczą, która była obok niej, się usuwa. Y, I jak widać, mam tutaj usuniętą, usunięty wiersz. E, właśnie ze względu na to. I pokrótce tak właśnie działają filtry. Możemy też sobie na przykład zrobić y, coś takiego. I nie mam nic, ale na co komu. No. A więc teraz tak, to może na początku, to teraz jak już pokazałem filtry, to pokażę sumy częściowe. Sumy częściowe mm, są to tyle fajne, jest, są o tyle fajne, że one jakby, jak mamy sobie taką tutaj tabelę, to się zachowują trochę inaczej niż zwykła suma, ponieważ zwykła suma dodawała, dodawałaby cały jakby wiersz. Jeżeli byśmy kliknęli po prostu C, przykładowo, więc tak, piszę suma i C. I wchodzi nam trzydzieści cztery, a jak piszę su, sumy, sumy częściowe i dam C, nie chwila, no, właśnie tutaj muszę zrobić to troszeczkę inaczej, zaraz objaśnię dlaczego. I C. To już jest wynik inny. Dlaczego? Ponieważ wcześniej naliczył y, sumy, naliczyło wszystko to, co było tu łącznie z tą, a z tym, co było pominięte. Dokładnie tu, nie, chwilę, y, tu, y, czyli ten y, ósmy wiersz, który był pominięty. Y, sumy to normalnie liczyły. Y, sumy częściowe liczą tylko tą jakby tabelę, to co widzimy. I teraz tak, jak się z nich korzysta. E, klikamy sobie tutaj więcej i teraz tak. Mm, tu na początku jest y, jakby funkcja tych sum częściowych, czyli to, co one robią. E, czyli jeżeli wpiszemy jeden, to będzie nam robiło średnią. Jeżeli dwa, to będzie nam e, liczyło e, liczby. E, a pięć, sześć i tak dalej, aż do jedenastu. E, można sobie tutaj przeczytać normalnie, e, bardzo prosto. E, I teraz tak, mm, tutaj mamy e, tą, ten numer funkcji, tak zwany, no jak tutaj piszę kod funkcji, a tutaj mamy zakres. W tym przypadku to jest od C do C, czyli po prostu kolumna C. E, ale mógłbym też zrobić na przykład, e, tu wymażę sobie, aha, tak, i mogę sobie zaznaczyć tylko to. No i gotowe, mamy to. E, też dwadzieścia pięć działa. Wszystko świetnie. No. Aha, to może to, to było proste, może teraz dalej.
Funkcja jeżeli. Teraz tak. Je, jeżeli mamy. I teraz tak. Yy, piszemy sobie na przykład to. Tak, to. Yy, trzy, cztery i daj, że to się wpisywało. Yy, tak, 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 dobrze. C cztery większe niż dwadzieścia. Albo nie, bo chwila, bo mam, nie będziemy mieć nic takiego, większe niż sześć. O. Czyli to jest co chce, czego szukamy o, w tym wyrażenie, bo szukamy wyrażenia, które byłoby większe niż sześć w tej komórce, ale zaraz będzie, będzie mo mogło być ich więcej. Pokażę zaraz dlaczego. Ojej, to mi się źle to porobiło. I teraz tak, jeden i zero. jeden oznacza tutaj, że to jest wartość dla prawdy i zero to jest wartość dla fałszu. Ojej, źle kliknąłem trochę. Dobrze. I teraz mamy zero, ponieważ nie jest większe od szóstki. Ale jeżeli sobie to przeciągniemy w dół, o właśnie, bo w ogóle e, ja sobie to przeciągnę, znaczę i przyciągnę e, ojej. Uh-huh. Tutaj bliżej. Teraz muszę zmienić. A nie, nie muszę, świetnie. O. I teraz tak. I teraz jeżeli e, kolejna rzecz, jeżeli tutaj kliknę aha, w ten tutaj sobie mały kwadracik um, dwa razy, dwa razy albo więcej, jeżeli coś nie wskoczy, um, to tutaj e, do końca tej tabeli mi się wszystko wypełnia. Wypełnia mi się dokładnie tą funkcją e, i w dodatku ona jest o tyle fajna, że ta, to wyrażenie idzie tak jakby w dół razem z tym. Chyba żebym tego nie chciał, to wtedy muszę e, pokażę to może. O, no i właśnie przy okazji tutaj też widać, że e, siódemka jest większa niż dwadzieścia, niż sześć, e, więc e, zaznaczyło nam jeden. O to właśnie nam chodziło. E, więc e, tak to mnie właśnie działa. Tu jest wszędzie mniej niż sześć lub jest też równe sześć, ale nie dajemy lub równe sześć, więc po prostu też jest zero, a szukaliśmy więcej niż sześć. Jest więcej niż sześć, czyli siedem i zaznaczyło nam jeden, czyli prawda.
Aha. No i teraz może zróbmy sobie tak, że mm, na, właśnie jak zablokować to przesuwanie tego, tego żółtego okna. Jeżeli byśmy chcieli jakoś to tak zrobić inaczej troszeczkę. Mhm. Dajmy tu i na przykład to większe niż zero i jeden, jeden i Enter. Tylko teraz y, musimy tu jeszcze dać, nacisnąć między tym F cztery i pojawią nam się takie, takie dolarki. I teraz jeżeli hmm, kliknę tak, to wszystko się odnosi do tego jednego, jak widać. Tu, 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 tu i tu. E, no, ponieważ są, jest tutaj to. Mimo tego, że przyciągnąłem to w dół, e, tą e, funkcję. Tak. I teraz może jeszcze e, rok. O, bardzo też wygodna funkcja. Przykładowo wpiszę tutaj datę dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dzisiaj mamy dwudziesty dziewiąty. Na chwilkę. Tutaj jeszcze kropka i tak. Właściwie powinien. No, dobrze. Się powinien zrobić odwrotnie, ale yy, niech już będzie. No może jednak ja jednak może zaznaczę odwrotnie, tak jak jest po yy, po naszemu polsku, a nie po amerykańsku. Yy. Zobaczę, czy też czyta to jako datę. Niech to chyba jednak nie. Yy, więc yy, zaznaczę jednak po amerykańsku. I teraz tak, teraz nam czyta to jako datę. dwudziesty dziewiątego kwietnia. I teraz e, chcę sobie sprawdzić, jaki to jest rok. I teraz, e, więc, żeby sprawdzić rok, analogicznie wpisuję rok. E, tak, to zamykam nawias Enter i nam zwraca tylko rok, czyli z tego robi nam to. I przykładowo jakbym miał na przykład, nie wiem, e, tutaj sobie Wszędzie wpiszę, no niech to, e, jakąś wartość, w tym przypadku jedynkę, e, tylko po to, żebym mógł sobie to znowu tutaj pociągnąć w dół. Ok, jeszcze tu. No niestety w Excelu byłoby to trochę prostsze, tutaj trochę trudniejsze. I e, właśnie e, teraz, jeżeli sobie też to przyciągnę w dół, o, to nam zwraca tylko z tych wszystkich dat. E, o, swoją drogą policzyło, ile z nich dni zrobiło. Kolejne, bardzo też fajne. E, z tych wszystkich dat nam zrobiło e, tylko rok. Dokładnie. I to może być przydatne jakby na przykład teraz, załóżmy, e, tutaj zrobię nie dwudziesty, a dziesiąty. Tutaj załóżmy um, też dziesiąty. A tutaj um, damy dwunasty. Dobrze. I teraz tak. I teraz jak widać, co się zmieniło. Tutaj te trzy formuły. Teraz jeżeli damy tutaj na przykład dane. Yy, hmm. Czemu chce nam wyłączyć filtr? No niech mu będzie. Ten sobie włączymy i damy sobie tutaj. Otwórz filtr. Dobrze. I teraz e, możemy sobie, ponieważ tutaj mamy wszystkie te daty osobno i nie moglibyśmy sobie jakby wyłączyć któregoś roku, to po to tworzymy tą drugą kolumnę tylko z rokiem, po to, żeby móc sobie konkretny rok wyłączyć. Na przykład denerwuje nas dwa tysiące dwudziesty. Wiele ludzi się na niego skarży. Wyłączamy go, zostaje nam tylko reszta, czyli dwa tysiące dziesiąty i dwa tysiące dwunasty. No. E, jeszcze jest funkcja na przykład miesiąc. E, przy okazji też analogicznie, można się domyślić. E, więc klikamy sobie na datę, może tu, żeby było równo. E, ciach, ciach. I mamy piąty, czyli maj. Analogicznie znowu. E, wszystko dość proste i jasne. E, co może jeszcze tylko e, pokażę licz jeżeli. Tutaj dodałbym a może do tego. O, dobrze. Um, to może, może tak. Albo nie. Tutaj po, po prawej jednak zawsze jest prościej. I wpiszmy to tu. Licz, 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 jeżeli jest tutaj. I teraz Mm, zaznaczmy sobie to. I kryterium, czyli tak, tutaj zaznaczamy sobie obszar, w którym będziemy cokol-, na którym będziemy cokolwiek robić. Zaznaczamy, co, ten, co w tym obszarze musi się, yy, musi się stać. Dajemy sobie tutaj średnik. W ogóle wszędzie śre-, yy, oddzielamy to średnikami, czyli takimi yy, dwukropkiem, tylko na dole jest yy, przecinek. E, I dajemy sobie kryterium, czyli w tym przypadku to nam sugeruje większe niż dwadzieścia, my damy większe niż trzy. Aha. Aha. No cóż, chwilkę, musimy dać tutaj jeszcze yy, te yy, cudzysłowie. A właściwie cudzysłowie. E, klikamy Enter i tak, i jest jeden, e, ponieważ to wszystko nie jest e, większe niż trzy, ale to już jest, e, bo to jest cztery, więc policzyło nam jest jedno wyrażenie, które jest większe niż trzy. No. I właściwie wygląda to, że to tyle, bo krótki poradnik, e, ale rzeczy takie być może bardzo przydatne. E, to tyle. Jeżeli Wam się podobało, napiszcie o tym. E, nie musicie, to nic nie zmienia dla mnie. E, I to tyle. Hello.